Dzień dobry wszystkim i zapraszam na dziewiąty odcinek The Punisher. To już jest trzeci raz z Nickiem Furym, kiedy się widzimy, trzeci jego rozdział, więc najpierw zobaczycie, jak sobie ten rozdział przechodzę, a potem, jeśli zginę w tym rozdziale, to zobaczymy, co dalej. Etap trzeci. Zupełnie inaczej nazywający się niż ostatnio. No to idziemy. Naprawdę mi ta gra zaimponowała swoim contentem. Ten spalony typ w samochodzie to jest też jakaś poezja. To jest kwintesencja paniki moralnej związanej z grami wideo. Ten ruch specjalny też jest zupełnie inny niż Punishera. To jest fajne. No, gaz padłeś? Nie. Teraz padniesz. O kurde, a żeś zaszarżował na mnie. Z niespodziewanego kierunku. Uuu. Zaraz padnę. No właśnie. Na szczęście Fury też wstaje. Jest jakaś super asystentka tym razem. W tarczy. Pięknie. I Goli padł. Bierzemy jeszcze sobie M szesnaście. To zawsze daje radość. Piękna sprawa. A żeś mnie... Kurde, on jest rozbrajający. Dosłownie i w przenośni.
No, Mizuki też padła. Nawet pizzę zjadłem. Ciśniemy dalej. O właśnie, Leona, Leona trzeba rozwalić. Red Lamp też nie jest najmniej irytującym wrogiem. Dylan. Świetne mają te imiona. O, zapominam cały czas o tym, że Saxon tak wyskakuje i że trzeba się uchylać. Idziemy dalej. Z siekierą. Chodź tu. Red Lamp. Pięknie. I mamy nawet pizzę. Doskonale. Oczywiście Bonebreaker. Fajnie, że się ten granat pojawił. O, nie mam granatów już. O, jak mnie złapał. Niedobrze. Na szczęście wstałem. Całkiem spluwa też sobie radzi w walce z Bonebreakerem, ale jednak jest to trudna walka. Bez granatów to się tu nie da specjalnie. No i jeszcze... Jeszcze trochę. Zaraz będzie koniec.
I świetnie. Bonebreaker rozwalony. Pora przejść do bonusowego etapu. Jeszcze. Sporo żeśmy zarobili. No i bonusowy etap, czyli rozwalanie tych beczek. Jak rozwalimy wszystkie dwadzieścia, już teraz się to nie uda, no to jest trofeum. Ja teraz będę miał osiemnaście. Dobrze, że zrobiłem to wcześniej, bo bym się tylko denerwował. No to nie owijając w bawełnę, czas rozpocząć jeszcze raz tryb arcade. A to dlatego, że jak widzieliście, zginąłem w trzecim rozdziale i ciekawe, czy uda mi się zajść dalej. W ogóle zginąłem w bardzo podobnym momencie w tym ranie z Nickiem Furym, nie wiem, czy zauważyliście, co do tego mojego poprzedniego wyzwania w odcinku szóstym. Wolałbym nie obrywać, głupio. O właśnie. Kurde! Myślałem, że może to coś użyję w walce, ale niespecjalnie. Jest okazja. Tej pizzy też nie użyję. Bez sensu. Dzień dobry, zbiry. No, dokładnie. To sobie przyspieszamy. Nie wziąłem tej pizzy. Szkoda. No, pięknie. To oczywiście zbieramy. To oczywiście granat. To znaczy w ranie z Nickiem Furym ostatecznie poszło mi lepiej, bo nie miałem tyle zdrowia. Oj, oberwałem. Przez ciebie? Naprawdę? Na szczęście mam żarcie. Kotka nie mogę walnąć. No. Idziemy dalej. Do Skaliego. O, chociaż ty, zapomniałem, że on jest taki mocny, ten Skali. O, nie, nie można pozwolić mu się rozpędzić.
No właśnie, o tym mówiłem. Coś mi nie idzie ta walka z nim. No, mówię, oberwałem drugie zdrowie od razu. Na dzień dobry straciłem. No, nie można, trzeba go spamować czasami cały czas i on wtedy nie ma jak. Co jest? Ta walka mi totalnie nie idzie teraz. No, totalnie, nie, w ogóle prawie dwa zdrowia straciłem. O, okropnie poszło. No, ale etap wyczyszczony. Strasznie słabo, strasznie. Jeszcze jakiś pies mi szczeka za oknem. Tym razem nie mój. Dobra, rozdział drugi. Znowu mówię rozdział. To jest bezsensowne. O! Pierścionek na wstępie. Te wszystkie Chrisy, kurde, te... Ty! Co ty robisz? Jakieś powiadomienie mi przyszło na peceta, to pewnie to zebrało. No. Dobrze jest tego tutaj wykańczać tymi... Tych karateków wykańczać. Obróć się! <laughs> Możesz ty. Dobra, nie ma wyjścia. Dobra. No, bardzo dobrze. Ale idzie mi gorzej. No i padłem. Wiedziałem, że przez ten topór padnę. Tragedia. Dobra, Barbara. Nawet pizzę dała. No też. Świetnie.
Chodź tu. Kurde, Kolski. Co się śmiejesz, głupio? Co? Naprawdę? Jak to działa? Jak on mnie tak wziął? Nie podoba mi się to. Jestem w fatalnej kondycji. Bruno padł. Świetnie. Teraz mamy tego. Kurde! Jednym ciosem! Szlak. Czemu mam zero? Mam zero zdrowia? Niemożliwe. Ale do kitu mi poszło tym razem. Nie podoba mi się to. Nie będziecie to... Nie wiem, czy będziecie to oglądać. Wychodzimy. Spróbujemy teraz od rozdziału trzeciego zacząć. Zaczynamy sobie The Punishera jeszcze raz i spróbujemy rozdział trzeci i zobaczymy, jak daleko zajdziemy na tych czterech zdrowiach. Fatalnie idzie. Fatalnie. Nie wiem, yy, po prostu tragedia. Tragedia się dzieje. Ostatnio szło dużo lepiej. No to lecimy z tematem. Ale nie podoba mi się to. Gaz. No. Padli. Idziemy dalej. No, pięknie. Teraz będą te roboty? Nie. Siekiera. To jest zawsze spoko.
Pretty boye. Pięknie. Nawet żarcie dostałem. Mizuki. No. Pięknie. Tu mi idzie całkiem, całkiem. Nawet nie straciłem zdrowia. Nawet go straciłem relatywnie mało. Teraz muszę uważać. Ha! Wiedziałem. Pamiętałem cię. Gnoju, ty. Saxon. Dobra. Mówię, że pamiętałem. No. I Red Lampa też załatwiłem. No i teraz te nieszczęsne. Na niego jest taki sposób, żeby... O, można wskoczyć mu na ten pojazd jego śmieszny. No, tylko to jest ciężkie. No. I trzymać się z dala od Pretty Boyów, nie? Padłem? Tak. No, trzeba uważać. Mhm. Tak, uwaga na niego. Ale jest też... Yy... Bonebreaker. Taki jest sposób, żeby po prostu walić w niego <laughs> czym wlezie. O. O matko, oberwałem pięścią Pretty Boya.
<laughs> No, przynajmniej z kopa go załatwiłem. No nic, dwa życia straciłem, czy trzy życia straciłem? No, więc nie miałbym szans w normalnej rozgrywce z dwoma życiami. Ale też zobaczymy, kiedy zginę. Przynajmniej coś tam punktów nastukałem. O, etap bonusowy. On mnie tylko frustruje ostatnio. No, ale udało się perfekcyjnie. A tak mówiłem, że mnie frustruje. No, trochę wbiłem. Milion wbiłem punktów. Śmierć na szynach. Tego wam jeszcze nie pokazywałem w ogóle, tej cutscenki. Bo w odcinku ją niechcący przeklikałem. Makowe pole Kingpina. To jest piękne, ta kopia. Zawsze jak rzuca tą kopię, to jest mistrzostwo świata. Aj. No naprawdę taki podrzędny bandycisko mnie walnęło, no. Tu będzie spora walka. Kurde. Jak mnie wziął. Chciałem... Chciałem skoczyć. No. Wywal ją z pociągu. Dokładnie. Kurde, no te ci z nożami mnie tak rozwalają, że hit. No, ty padłeś na szczęście. Wspinasz się? Tak jest. No dawać, dawać, podchodzisz mi tu pod pięść.
Tu blisko. Podchodzić. Kurde, co za gnój z nożem. Zaraz przez nich zginę. Zapraszam. Ten z maczetą. U, uniknąłem noża. To się nie zdarza. No, kurde. O, ale oberwałem. Teraz też. Jeszcze jeden. Jan Lee został. Chodź tu. Jeszcze. No. Kolejna walka za mną. Teraz e, ta z tym Bone Crusherem, czy z kimś? Nie, jeszcze ten. Gaz. On jest mocny, on jest jak skali, tylko... No, już padł. A, i nie padł jeszcze. To jego... Tam jedno życie padło. No. Poharatany. Nożem. Przydałoby się żarcie, nie? No, a tu niestety... Ale może być grubo. Bushwalker. Bush, bushwhacker. No <laughs> i mnie zabił typ z nożem. No w każdym razie do tego momentu doszedłem, więc nie ma co się spinać. Nie, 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 nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem się budzić. E, dziękuję wam bardzo za uwagę w tym odcinku i mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. W następnym odcinku będziecie mieli kolejny rozdział Nicka Fury'ego i to by było ode mnie na tyle. I spróbujemy sobie znowu przejść jak najdalej. Trzymajcie się i cześć.